Witamy serdecznie. Ruszamy z naszym kolejnym konkursem. Mamy 65 uczestników. Zwycięska osoba wygra w naszej firmie pakiet zabezpieczenia karoserii swojego auta woskiem. Mamy już wszystkich tutaj wpisanych, więc przystępujemy do losowania zwycięzcy. Start. 3, 2, 1, stop. Gratulujemy. Iwona Milhausen. Wygrałaś u nas pakiet zabezpieczenia swojego auta. Wkrótce się odezwiemy, żeby ustalić termin wizyty. Pozdrawiamy. Sauber Detailing i My Destination.